Witajcie kochani, dzisiaj długo oczekiwany filmik o siemieniu lnianym. I tak, tutaj, tutaj jest mój żel, jak widzicie, mam go w takim dosyć dużym słoiku, to jest pięćset mililitrów, więc starczy mi na dosyć długo. Um, ja też go używam praktycznie co dwa dni, wtedy kiedy myję włosy. Um, I tak, nagrałam już klip, w którym pokazałam Wam dokładnie, jak przebiega proces e, całego tworzenia żelu. E, nie jest to nic skomplikowanego, wystarczy po prostu rondelek, jakiś garnuszek, cokolwiek, e, by podgrzać po prostu e, wodę razem z żelem, e, znaczy razem z siemieniem lnianym. E, I tak, jeśli chodzi o proporcje, to zawsze używam czterech łyżek, czterech łyżek, nie łyżeczek, e, siemienia lnianego i dwóch kubków wody, um, czyli po prostu mniej więcej w takiej proporcji należy robić. Jeśli chcecie mniejszą ilość, no to na przykład dajcie dwie łyżki siemienia lnianego i jedną szklankę wody, kubek wody. Wtedy też będzie odpowiednio. I gotuję zazwyczaj, jak mi się zagotuje, czyli woda zacznie wrzeć, to wtedy około siedmiu minut, aż do uzyskania konsystencji takiej odpowiedniej, której, którą pokażę Wam właśnie na tym, na tym klipie. Tak naprawdę to nigdy nie patrzę na zegarek, tylko po prostu właśnie patrzę na konsystencję i wtedy, gdy widzę, już jest taka um, niezwodnista, znaczy nadal jest wodnista, ale już się robi taka um, glutkowata, czyli jak, jak nakładam na łyżeczkę, no to po prostu tak wolniej ścieka, tak jak gdyby, to wtedy już jest dla mnie sygnał, że um, no już ten żel jest po prostu gotowy y, i wtedy uzyskuję po prostu o taką konsystencję, jak widzicie, tak naprawdę to jest jak woda. Jest dosyć płynna. Niektórzy wolą taki żel bardziej gęsty. Mi ta konsystencja odpowiada. Możecie oczywiście, bym powiedziała, że tak od siedmiu do czternastu minut wtedy powinna być konsystencja ok. Ja przez <laughs> bardzo długi czas tak naprawdę robiłam żel i no nie wychodził mi. Najprawdopodobniej po prostu za krótko gotowałam. Lepiej jest nieco dłużej gotować niż za krótko i wtedy będzie po prostu woda i nic z tym nie zrobicie. No najwyżej płukankę, ponieważ no taki żel wodnisty nie będzie utrwalał włosów, nie będzie utrwalał loków, um, ani stylizował, więc ja wolę po prostu zagotować nieco dłużej. Już zamiast tych siedmiu minut, no to wolę gotować przez um, czternaście minut na wolnym ogniu oczywiście, po zagotowaniu i wtedy uzyskuję bardziej taką gęstą konsystencję, taki glutek, to też jest ok, dla mnie to tam im bardziej gęsta, no to tym bardziej jak gdyby lepiej utrwala loki, jeżeli jest taki po prostu mocniejszy. Ja byłam na początku właśnie bardzo rozczarowana tym, że tak długo gotowałam, a no nadal była wodnista konsystencja, więc tutaj po prostu no, trzeba się tego jak gdyby wyrobić taki um, nawyk odpowiedniego gotowania właśnie tego siemienia lnianego. Um, I tak, no ja jestem aktualnie zadowolona z tego siemienia lnianego, żelu właściwie. Używam go um, do płukania włosów, a także jako właśnie stylizator. Już odstawiłam mój ulubiony krem, po prostu Stitchy, który był cudowny, bo tak naprawdę wolę ten żel. Moim zdaniem jest lepszy po prostu. Tak więc najpierw robię płukankę, czyli mieszam sobie, wlewam sobie tak, nie wiem, z łyżkę do kubeczka albo do miski, dolewam do tego wodę i po prostu przepłukuję włosy. A następnie tutaj sobie wlewam na rączkę i ugniatam loki po prostu, o. Tak to, to jest cała filozofia, tak naprawdę. Nie ma tutaj nic skomplikowanego, bardzo prosta rzecz. I ponieważ ja robię sobie taki dosyć duży słoik tego żelu, no to ja lubię sobie zakonserwować olejkiem eterycznym. Wy oczywiście nie musicie tego robić, tylko że no jak gdyby ten olejek dodaje jeszcze przyjemniejszy zapach, do tego olejek rozmarynowy dodaję, więc on dodatkowo wzmacnia włosy. Tak więc no jak gdyby są tutaj no, kilka dodatkowych korzyści i warto, myślę, że wzbogacić właśnie takim olejkiem eterycznym, w szczególności właśnie rozmarynowym. I tak, tak naprawdę to jest wszystko. Ja od kiedy zaczęłam używać tego żelu, zauważyłam ogromną różnicę w kondycji moich włosów. No są po prostu zdrowsze, moim zdaniem. Do tego jest to świetny stylizator do loków. No ja jestem bardzo zadowolona i mogę Wam z całego serca polecić. Dajcie mi koniecznie znać, jak u Was będzie się sprawdzał ten żel i bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa pa!